Kto ostatni puści mojego Mercedesa, wygrywa go. I pierwszym naszym uczestnikiem jest Wojciech Gola. Wojtek, dlaczego chcesz wygrać Mercedesa? Przecież masz swoją korwetę.
A, no, mieszkam na Złotej czterdzieści cztery i korweta nie wystarczy, to przydałem się tutaj trochę.
Dobrze, dziękuję. Nitro, ty jesteś kolejnym uczestnikiem. Z tego co kojarzę, ty chyba nie jesteś fanem tej marki.
Właśnie teraz sobie zdaję z tego sprawę, więc puszczam. Wujek nie będzie tego dotykał, a to dotknąłem i zrobiłem akcję antywujkową.
No to dziękuję za udział.
Ej, ale frajer!
Tak, świeży jesteś kolejny. Dlaczego chcesz wygrać samochód?
Będę woził dupę Fausti.
A nie prędzej Hani?
Nie.
Mm, no okej. Michu, no dzięki Buddzie tutaj stoisz, no i chyba tutaj powoli w jego ślady idziesz motoryzacyjne.
No dokładnie tak, to kocham Buddę.
O wilku mowa, ponieważ zaraz za Michem jest Budda. Jaki masz plan na ten samochód? Napęd trzeba wymienić na tylni, łapę trzeba zamontować, no i pod maskę jakoś dwa od zeta. I rozlosujemy dla widza. No fajnie, fajnie. Marcin Dubiel, no ty masz w sumie samochód z dwa razy droższy niż ten i teraz się w ogóle zastanawiam, jaki w ogóle jest sens brać bogatych influencerów do tego filmu. No ale już chuj. Dalej mamy...
Ej, no ja się nie przedstawiłem.
No i tak cię każdy zna. No to co chcesz powiedzieć?
Wpadajcie na Instagrama.
No i dalej mamy króla polskiego YouTube'a, już nie z korzeni polskich, nikt inny jak Stewart.
Chmurka ekipy.
Nie nagrywaj mnie, ja się wstydzę.
Stary, no kręcimy materiał, który dobrze wiedziałeś, że ma wlecieć do internetu.
No jutro jest zdziczał po tych trzech latach.
Dobra, to co chcesz zrobić z furą?
Nie, ja chcę wybudować kurnik.
No stary, nie chcesz samochodu, nie chcesz być nagrywany, co ty tutaj robisz?
Nie, nie wiem.
I na końcu nie miał nikt z ekipy brać udziału, no ale zbyt uparty wujek Łukasz.
Wujek Łukasz to wygra, reszta to cieniasy.
I co zrobisz z Merolem, wujaszku?
Dowiesz się, jak dostaniesz telefon od serwisu Mercedesa.
Ja... Każdy z was ma po dwa życia. Pierwsze wyzwanie paletki. Odbijamy trzy razy, piłka spadnie, tracicie życie. Wojtek, zaczynaj.
A, ja jestem tutaj mistrzem wszelkiego sportu i kurde, wydaje mi się, że to będzie naprawdę bardzo.
Jezu, świeży, dawaj.
I co tam, Wojtek?
Spierdala.
Michu. Jezu, Michu, nie tak. A, o kurde, pomyliłem piłkę z paletką. Budda. Ups.
Trzeba pokazać Wojtkowi, jakie to banalne. Nie, kur...
Stewart, dawaj.
Nie, ja się wstydzę.
No i wujas.
Świeży aport.
O kurwa piłka!
No to świeży odpada, no a wujaszek no traci życie.
Chuj z życiem, ważne, że odpadł. Gen Z to lamusy.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to natychmiast to zrób i napisz w komentarzu, kto jest twoim faworytem. Dobra, zostało was sześciu i każdy z was ma po jednym życiu i powiedzcie mi, czy to było serio takie kurwa trudne?
Ech, no trochę było.
Nie wiem, no ja nawet nie miałem okazji w sumie piłki odbijać. Dobra, zadam wam trzy pytania. Kto pierwszy odpowie, dostaje życie. Który miesiąc ma dwadzieścia osiem dni?
A no oczywiście luty.
Każdy!
Marcin dostaje życie i już nie odpowiada. Kiedy na moim kanale został opublikowany film z odbioru tego Mercedesa?
trzeciego lipiec dwa tysiące osiemnastego!
Bardzo dobrze.
Łatwo z wami!
Ile koni mechanicznych ma ten Mercedes? trzysta osiemdziesiąt jeden. Bardzo dobrze, Budda.
Dobra, kto gra ze mną w kamień, papier, nożyce do jednego, kto przegra, odpada.
No to ja mogę, dawaj.
Raz, dwa, trzy. Papier, kurwa, ha, papier, na którym jest jasno napisane tłustym drukiem. Odpadasz!
Oj, oj, oj.
Ej, Budda, poczekaj! Ej, puścił! Michał Popiołek, odpadasz! Wujek Łukasz double kill! Wujek Łukasz eliminator!
Dobra, chłopaki, ja chyba zgłodniałem.
Ja mam suchą bułkę.
No gdzie bułkę? No ja bym sobie jakąś pizzę zamówił.
Pizzę, ale z ananasem.
Kto je pizzę z ananasem, ten jest kutasem.
I śmieszne, a Marcin Dubiel ma na głowie kondoma.
Dobra, weź tam tego dziewiczego wąsa sobie z góry.
Ej no panowie, spokojnie, wyjaśnijcie sobie po oktagonie.
Dobra, bierzemy pepperoni.
Ej no Marcin, podziel się troszkę.
Co się podziel, to rywalizacja jest. Stewartowi mogę dać.
Nie, ja nie chcę, ja jem bułki.
Kurwa, skąd ty te bułki bierzesz?
<laughs> Nieważne.
Dobra, Wojtek, chcesz?
Tak.
No to łap.
A kur...
Ha, it's a prank!
Okej, zostało was już tylko trzech i teraz musicie jednym palcem dotykać jakieś logo Mercedesa.
Ja nie chcę Mercedesa, ja wolę Peugeota.
Nie no, Stewart, co ty? Ej, no Stu!
Odpadł! Śmieszne, teraz jeszcze ty kondonie.
Idź tam Pokemony łapać, kowe Pokemon Book.
Nie śmiej się z mojej nazwy. Kurwa, puszczaj to!
Nie, nie puszczę! Już nie mogę.
Nie, Marcin. No to czekam na telefon od serwisu.
Wygrałem! Jestem mistrzem! Unicestwiłem wszystkich! Wszyscy odpadli przez wujka Łukasza! Teraz wujek Łukasz wygrał Mercedesa! Mercedesa wujka Łukasza!
Co ty zrobiłeś?